Mo, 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 Motorola. Motorola E siedem Power, czyli budżetowiec e, serii Power, który ma mieć cholernie dużą baterię, który ma cholernie dużo działać na, długo działać na jednym ładowaniu, trafił w moje ręce i od kilku dni się nim bawię, więc stwierdziłem, że dam Wam takie pierwsze wrażenia. Jak wiecie, kilka dni temu powstał film o G dziewięć Power, który jest nieco droższym urządzeniem, e, więc też będę na niego nawiązywał, więc sobie obejrzyjcie tamten, często, e, chętnie teraz. Wstawcie sobie słowo, które pasuje, e, a potem możecie też obejrzeć sobie ten dalej, a możecie odrobić na odwrót. Przejdźmy dalej. E siedem Power to smartfon, który ma podstawową specyfikację, mówiąc szczerze, czyli to nie jest flagowiec, to nie jest średnia półka taka wyższa, to jest budżetowiec, który w naszym kraju będzie miał cztery giga ramu, e, jakiegoś Helio, jak dobrze pamiętam, sześć, sześć pięćdziesiąt jeden I P S-owy ekran H D. I to tyle. Jakby nie ma tu żadnych szmerów, bajerów, nie ma tu nie wiadomo czego, ale jest bateria. Jest bateria, która jest bardzo, ale to bardzo dobra, bo to jest bateria, która ma pięć tysięcy miliamperogodzin, co jest moim wynik, to jest moim zdaniem wynikiem no świetnym jak na dzisiejsze czasy. Tak, coraz więcej smartfonów stawia na duże baterie i to nie tylko takie, wiecie, z dopiskiem power, moc, cholera wie co, tylko takich bardziej y, zwyczajnych, ale kurczę, y, nadal bywa różnie z tym czasem pracy. Nie oszukujmy, producenci wolą stawiać na szybkie ładowanie, co też ma sens. I ja też lubię, żeby smartfon mi się szybko... O, ale psz, normalnie. Psz. Ja też lubię, żeby smartfon mi się szybko ładował, ale jak nie mam gdzie go naładować, to szybkie ładowanie i tak mogę sobie, wiecie, gdzie wsadzić. Więc wolę, żeby ta bateria była nieco większa. Nie powiem Wam, ile działa na baterii, bo na razie sobie go testuję. Wiem, że jeden dzień to jest bez problemu, dwa dni też. Ja chyba, że będziemy go katować. Ale co ważniejsze, jak sobie radzi tak na co dzień ten smartfon przez te kilka dni, co zdążyłem zauważyć? Całkiem przyzwoicie. Nie jest to poziom tego G dziewięć Power, który wydaje mi się, że jednak, znaczy no wiemy, że jest po prostu lepszym smartfonem, ale kurczę, w codziennym użytkowaniu nie miałem problemu, żeby się, wiecie, nim pobawić, pokorzystać, pracować na co dzień. Nie miałem czegoś takiego, że się wkurzałem, że coś nie działa, że coś mnie wkurza, że coś mnie irytuje. Wchodzę sobie tam, no, maila, Facebooka, Instagrama, pierdy, smerdy, zdjęcie, robię coś, wszystko śmiga, więc jakby nie jest to, nie wiem, no, jak mam swój telefon prywatny z dużo wyższej półki, no to oczywiście zauważam, że na moim działa to dużo lepiej. Nie da się tutaj niczego jakby oszukać. Ale to smartfon, który działa bardzo sprawnie. To jest zasługa tego systemu, który jest bardzo czyściutki, bardzo mało dodatków jest.
Cyk. To też bardzo, działa bardzo sprawnie. A ja muszę go wyłączyć najpierw. O. Cyk, który ma bardzo mało dodatków, dzięki czemu ta optymalizacja jest dobra i to jest zaleta Motorola, że one nawet jak nie mają najmocniejszego procesora na rynku, to i tak działają fajnie, bo mają dobrze zoptymalizowane i po prostu procesora nie zawala od razu milion procesów różnych na cholera wie co. E, więc działanie bardzo spoko. Mm, wykonanie A S M R motorolowy, dla motoroliarzy A S M R. Kurczę, co ja robię ze swoim życiem? A tak poważnie, plastik, jakby nie, nie da się ukryć, że tutaj będzie coś więcej, ale to nie jest jakiś zły plastik. Wolę ten z G dziewięć Power, bo to jest plastik z bardzo fajną fakturą, przez to nie widać zabrudzeń i jest pewniejszy chwyt. To jest taki śliski plastik, który jest ok. Wygląda całkiem fajnie, bo kilku osobom pokazywałem telefon, to zwróciło uwagę już na jego kolor, bo kolor jest naprawdę interesujący, przyciąga uwagę. No i to jest taki zwykły plastik bez szału, po prostu plastik i, i tyle. Moim zdaniem wykonany ok. Fajnie, że chociaż ten przycisk ma taką inną fakturę, przez co lepiej go chwycić, lepiej go y, użytkować po prostu tak na, y, na co dzień, jak się nie patrzy na telefon, tylko, y, tylko się po prostu gdzieś tam go łapie. Jest przycisk do Google'a, asystenta, z którego cholera nie korzystam ani razu, przyznam uczciwie. Y, I tak naprawdę z tych pierwszych wrażeń zapowiada się ciekawy telefon, y, szczególnie że kosztuje pięć stówek, więc to jest cena bardzo niska jak na współczesne telefony i za pięć stówek ciężko jest wyrwać coś, żeby działało i miało ręce i nogi. Teraz już jest z tym lepiej, ale przez długi czas jak ktoś mówił, że ma pięć stówek na telefon, to mówiłem, panie, to nie kupuj, bo to bez sensu. Miej swój stary jeszcze rok, zbierz trzy cztery stówki więcej i kurczę, kup coś lepszego. Teraz za pięć stówek mamy telefon, który działa spoko, jak na razie. Zobaczę po testach jeszcze, ale na razie działa bardzo spoko. E, przyzwoity ma ekran, I P S-owy, ale bardzo przyzwoity i do którego się nie mogę przyczepić tak naprawdę pod żadnym względem, bo to jest za te pieniądze bardzo sensowne urządzenie. Szczególnie dla osób, które szukają czegoś z większą baterią i nie chcą, e, nie chcą nerwowo szukać ładowarki po jednym dniu. To chyba tyle pierwszych wrażeń. Recenzja wejdzie na blogaska oczywiście. Coś tak zasłaniam. No, no, no. Chyba tak powinienem. Recenzja wejdzie na blogaska i wtedy opiszę trochę bardziej, co myślę o tym urządzeniu. Jak na razie po tych kilku dniach daję dużego plusa. Za pięć stówek moim zdaniem warto. Pozdro.